Dzisiaj Rada Gminy w Borzęcinie podjęła uchwałę w sprawie przyszłorocznych podatków, opłat lokalnych. Jakie te stawki będą?
Myślę, że dobra wiadomość dla mieszkańców gminy Borzęcin. Stawki podatku od nieruchomości i od środków transportowych zostały utrzymane na poziomie z roku bieżącego. Natomiast znacznie obniżono stawki podatku rolnego. I mowa tutaj nie tylko o obniżeniu ceny jednego kwintala żyta, która jest podstawą ustalenia tego podatku z prawie 70 zł do 40, ale obniżenia stawki tego podatku na przyszły rok w stosunku do roku bieżącego. Warto wspomnieć, że rolnik, który posiada gospodarstwo rolne powyżej hektara, od jednego hektara gruntów będzie płacił w przyszłym roku 100 zł, a nie 125 jak w roku bieżącym. Natomiast dla gruntów w gospodarstwach do jednego hektara będzie to stawka 200 zł, a nie 250.
Czym radni uzasadnili taką decyzję?
Radni uzasadnili taką decyzję sytuacją, jaka miała miejsce w roku poprzednim, a mianowicie intensywnymi, nawalnymi opadami deszczu na przełomie maja i czerwca i po 20 czerwca, gdzie rzeczywiście wystąpiły bardzo duże straty w płodach rolnych, gdzie rolnicy zgłaszali ten fakt do Urzędu Gminy, powołane były komisje, szacowano szkody, no ale niestety nie doczekano się na jakąkolwiek wymierną pomoc z budżetu państwa, która byłaby w stanie te straty zrekompensować. Stąd też ukłon w stronę rolników, niższa stawka podatku, poza tymi działaniami, które podejmowaliśmy do tej pory, czyli umarzaniem podatku rolnego w sytuacji, kiedy taka klęska była potwierdzona. No i ta stawka będzie obowiązywać w przyszłym roku, tak żeby rolnikom z naszego terenu było po prostu lżej.
Rolnicy, którzy dotknięci zostali jakimiś zdarzeniami losowymi, mogą liczyć także na umorzenie częściowe lub całkowite podatku rolnego.
Tak, taką praktykę stosujemy już od wielu, wielu lat. Jeżeli występują tego typu zdarzenia, każdy ma prawo zwrócić się do urzędu. Jeżeli będzie to fakt potwierdzony, uzasadniony, to korzystając z zapisów ordynacji podatkowej umarzamy zaległości podatkowe.